Cześć, witaj w kolejnej części vloga Moje 5 minut i dzisiaj wracam do prac nad CatchTheFlow, czyli nad aplikacją łączącą w sobie Pomodoro i taki mechanizm, który pozwala się skupić, mianowicie odgrywanie dźwięków w zależności od tego, w jakim stadium Pomodoro jesteśmy. Więc zapraszam do kolejnych 5 minut pracy na CatchTheFlow, nad CatchTheFlow, czyli 5 minut. Codziennie pracuję 5 minut nad tym projektem, już od ponad 90 kilku odcinków. Dzisiaj mamy, zapomniałem, 97 albo 98 odcinek, także zapraszam. Na początek jedna rzecz, po sugestii Mikołaja zmieniłem tutaj skórę, tak, na całym UI-u, tak? Więc dałem sobie Rider Light i on wygląda mniej więcej tak, a można to zmienić przez wejście w settingsy, Appearance and Behavior and Appearance. Appearance, nie wiem, czy to dobrze wymawiam. A pochodzimy tam przez File i tu gdzieś jest Settings. Settings. Albo Ctrl Alt plus S. Dobrze. Ale to jest teraz nie... Ale widok teraz mamy. Dziwny. Dobrze, to jest teraz nieistotne. Zacząłem pracę, żeby tutaj w końcu użyć sobie EventBusa i widzę, że już mogę sobie dopiąć. Tylko nazwa projektu i nazwa klasy powoduje to, że muszę użyć tutaj namespace'a, więc może to też będzie do jakiejś zmiany, ale to na spokojnie. Więc co w tym EventBusie? Dorobiłem tutaj możliwość zapisu, tak? Jest tu subscribe. Więc ten subscribe może zostać wykonany w momencie, kiedy nie mamy takiego obserwatora już na liście. Wówczas wykonujemy tego subscribe'a. Natomiast jeżeli tego obserwatora mamy już na liście, to wówczas należy zrobić troszkę inny trik, mianowicie nie dodawać go. <laughs> Bardzo proste, tak? Natomiast za każdym razem chcę zwrócić tutaj klasę, która będzie implementowała IDisposable, więc to, co muszę tutaj zrobić, to muszę zrobić powiedzmy new unsubscribe.
Unsubscribe i muszę przekazać tak naprawdę do tego unsubscribe'a mojego obserwatora, bo chcę wiedzieć po prostu, w jaki sposób mogę się wypisać. I tak naprawdę uchwyt do tego event busa i w ten sposób zwrócę sobie unsubscribe'a, które będzie tak naprawdę implementował IDisposable i pozwoli mi to na odpisanie się z listy. Więc teraz observer, ok, literówka. Stworzę sobie klasę. Aj, jak ja nie lubię, że on tutaj tworzy to. Czy można to przenieść? Implement, delegate. Bo już to przerabiałem raz. Refactor, move. Move to another file. Unsubscribe, ok. I teraz mam tutaj tego mojego obserwatora, więc ja go sobie tutaj zapiszę. I zapiszę sobie też EventBus. Tak, bo chcę wiedzieć, skąd się mam wypisywać. Tu w sumie mogę użyć interface i pozwolę sobie zrobić fieldy, czyli te pola. Podejrzewam, że read only może tutaj będzie miało miejsce też. Chyba nie potrzeba mi tego zmieniać. Ok. Dlaczego nie chce mi pomóc utworzyć? Jest. Ok, czyli mam read only EventBus i EventBus. Ok. Czyli mam już tutaj, powiedzmy, zrobiony taki save i później w momencie, kiedy zaimplementuję sobie oj, chcę tylko interfejs tutaj zrobić. Ok. Użyję dispose'a gdzieś tam, tak? Zniszczę sobie tego subskrybenta, czyli odsubskrybuję się. Muszę wykonać tak naprawdę polecenie, powiedzmy, remove i tutaj observer. Oczywiście tego nie ma, więc trzeba będzie zrobić metodę. Tutaj mam metodę, więc jeszcze potrzebuję poprawki w event busie zaimplementować, tak? Zaimplementowałem i to, co trzeba zrobić, Jeżeli zawiera w sobie lista contain obserwatora, tak? Observer, może tak. No to wówczas wywalam z tej listy. Więc tak to mniej więcej wygląda. Jeszcze zrobię observer. Mam unsubscribe'a. OK. Event busa. I teraz tak naprawdę mogę zasubskrybować sobie już tutaj coś, tak? Czyli mogę zrobić subscribe'a na tą listę. Jeżeli zaimplementuję push eventy, to będę mógł te push eventy wrzucać. Oprócz tego mam tutaj on next, on error. To jeszcze muszę zobaczyć, co ja chciałem przez to osiągnąć. Być może to nie będzie potrzebne. Być może to jest też problem z tym, że zbyt pochopnie użyłem tutaj subjecta, bo może wystarczy tylko obiekt obserwowany, ale to jest do poprawki. Więc dzisiaj można też było zobaczyć kawałek kodu, napisanie klasy do odsubskrybowania się z listy, tak, z listy zainteresowanych, bo mamy tutaj, tak jak już chyba wcześniej wspominałem, wzorzec obserwatora i po prostu jeden obiekt obserwuje, drugi jest obserwowany. Tak to mniej więcej wygląda, więc później fajnie możemy wrzucać eventy do tego obiektu obserwowanego i z niego korzystamy, tak, żeby jako do dystrybucji zdarzeń w systemie wrzucam event i wszyscy zainteresowani zostaną powiadomieni. No i filtracja już nastąpi w konkretnym obserwatorze, czyli tak naprawdę w miejscu, w którym będę miał jakąś tam implementację, tak? Jak w tym przypadku moduł Sound ma swojego obserwatora tak naprawdę, który będzie przeglądał wszystkie zmiany, jakie są wrzucane na ten strumień zdarzeń, bo jest to tak naprawdę strumień. I co tam jeszcze chciałem powiedzieć? Wyleciało mi z głowy. W każdym razie fajnie, że ruszyło znowu do przodu i czuję taki głód, tak naprawdę z chęcią bym po prostu pokodował dłużej, ale mam ten limit 5 minut, więc troszkę muszę się blokować, a z chęcią bym poszedł dalej, żeby w końcu ten fragment został uruchomiony i żeby można było zobaczyć działanie tego kodu. A przede mną jeszcze trochę pracy, ponieważ muszę na pewno przygotować coś, jakiś, nie wiem, czy bibliotekę bardzo małą do testów, żeby używać Gherkina, tak, Given When Then.
Żeby można było wrzucać zdarzenia i wyjmować z drugiej strony, powiedzmy, projekcje, czy te widoki, tak? Lub po prostu wrzucać z jednej strony zdarzenia, reagować na to zdarzenie komendą i też oczekiwać zdarzeń, tak? Więc to na pewno będzie potrzebne. Więc trzeba będzie tutaj kilka takich właśnie związanych z projektem, z tą infrastrukturą do testowania wykonać jeszcze działań, pracy, klas i dziwnych różnych moich pomysłów. To dzięki za dzisiaj, oczywiście do usłyszenia jutro. Cześć.